赤へんを美脚に触んじゃねえのよ、こ のクソ突っ張り女が。
Ole creepy gówno, ty nawet babcia nie była tak brzydka. Czy teraz będziemy mieli historię tego ducha?
お母さん。
Już dawno myślałem, że to anime jest dziwne, ale robi się jeszcze dziwniej. Mamy teraz wielkie poszukiwania jajek nastolatka, a jedno z nich wylądowało w rękach, dosłownie w rękach Arai, czy jak ona tam miała, i, i przykłada je do twarzy Momo. Naprawdę dość ciężko streszczać ostatnie odcinki. Zanim zaczniemy, jeszcze wpadnijcie na moje socialki, a jeśli chcecie oglądać odcinki bez zakrywania obrazu, to zapraszam na Patronite'a. Lecimy z oglądaniem. Od czego my dzisiaj zaczynamy? Czekaj, to jest siódmy odcinek? No? Tak myślałem, że to jest ten duch. Ultra ma afro.
私の愛おしいアイラ
Uuu. No na takim rage'u może być delikatny problem.
をお返し、この豚野郎。
ここは障害物が多すぎて早く走れねえぜ。
大丈夫、うちに考えがあるから。
逃がしやしないよ、この突っ 張り女。
Okej. Ale ona też jest dosyć szybka, ten duch. Ale ona jest dziwna.
このトリッキーなお場所で私のアクロバティックから逃げられるわけねえだろ
Ty zajebiście w sumie... Oj. <laughs> Chciałem powiedzieć, że zajebiście sobie Okarun radzi, ale hitka dostał.
い いのよ、アイラ。そこ までお母さんであなたを食べてしまえば私の血肉になって一生一緒にいられるって分かったの。だからちゃんとあなたを
Ty.
咀嚼させて。何これ、どういうこと。なんで前に進 めないの。
Zaplątała się?
てめえのアクロバティックはあらゆるものを巻き込むんだろ。その焼けたおばちゃんパーマじゃ巻き込んだものをほどけねえみてえだな。
Ojo. <laughs> Ale se wszystko oplotła.
豚どもがこんなんで私を捕ま えたつもりになってんじゃねえわよ。
Będzie jeszcze gorzej.
綾瀬さん、あいつ柱ごと壊して抜け出ようとしてます。
W sumie czy ona sobie nie może wyrwać jeszcze tych włosów bardziej?
赤へんを美脚に触んじゃねえのよ、こ のクソ
Ole creepy gówno, ty nawet babcia nie była tak brzydka.
吹っ飛ば すってどうやればいいんですか？
Otóż to.
宇宙人と戦った時は無我夢中でとにかく噛みついてて、地縛霊の時はひたす ら 逃げることに徹して ました。
<laughs> eee, Momo ma tak zajebistą mimikę twarzy.
ま、
やばい、オカル早く、も う 抑えらんない。
A ta nadal jest związana, ty! A, okej, może sobie wydłuży włosy jak chce. To może wyrywać w nieskończoność. Co on zrobił? Czym z bani wleciał w nią? Wow!
やば。
Zniknęły wszystkie kolory dookoła, jakby ta aura.
なんじゃこりゃ。本気すげえ。オ カル やればできる。
Czyli powinien być koniec. O, babka.
足の力使ってあの程度の威力しか出せねえのかよ。
<laughs> A, zawiedziona.
とけあんなさんした。わしの攻撃を食らったんだ。
O.
当分霊力は使えねえさ。それより金玉だ。あの女が持ってんだろ。
<laughs> Bez kitu zapomniałem o jaju.
そっか、今の うちにいただいちゃ。お、金玉あった？
あったぜ。
おお、よかったねオカル。
Hm. No i zajebiście, jedno z gigantycznych jaj.
金玉一つ見つかって。恥ずかしいわその言い方。
そ、こいつ死んでるぜ。
Mała strata.
嘘でしょ。オカル脈見て。あ、はい。
Czekaj. Ole atmosfera się zrobiła.
そんな。
普通人間 が妖怪に食 わ れ たら死ぬもんさ。
O jej życie będą walczyć, a co z pozostałymi dwoma, którymi Moma rzuciła wcześniej?
別 にビビるとこじゃねえだろ。
Też pewnie nie żyją.
心臓マッサージやってみる。超能力でなら直で心臓マッサージできるっしょ。
<laughs> Babcie jak wysrane. A, że mocami.
死んじまったら心臓なんてただの肉の塊だ。
Masaż.
マッサージしたって意味ねえよ。
うるせえ、邪魔すんだらどっか行け。オカル、息行きます。
Ty, Momo się zachowuje, jakby nie zabiła tamtych dwóch poprzednio.
ババアは救急車呼んで。ムーコのスマホあるでしょ。
<laughs> Babka będzie dzwonić po ambulans.
無駄なこと。
Nie.
オカル、いちにさんしご。
Ty, stresuje się.
アイ私のアイラ。
てめえ今それどこじゃねえんだよ。
あいつは自分が引き受けます。
Czekaj, to jeszcze nie koniec, bo do końca odcinka jeszcze trochę.
綾瀬さん は彼女の蘇生を。
私のオーラをアイラにあげるの。オーラは生物にとって電池のようなものなの。電池がなければモーターは動かないでしょ。アイラの。
Okej.
誰がてめえの言うこと信じんだよ。どうせまたこいつ食ってやろうって思ってんだろ。
もうこれで人は食えない。
Ole ze szczenę rozwaliło.
まだ信用できないというなら、この鉄骨で頭を潰してちょうだい。
Yo!
うちはてめえを信じねえ。だからちょっとでも変な動きしたら速攻で頭潰す。
Gdyby to był ktokolwiek inny, można by spróbować.
オ カルもう一回本気使えるよね。
Ale dla tej różowej?
あいつをロックオンしといて。
Uuu, jakie animacje!
あんたのオーラでバカ女のオーラ補 うってそう言った。
Jakie to było smooth!
とアイラの消えかかったオーラをつないで、いわば通信ケーブルのようにね。
Okej.
オカル、ちゃんと見張ってよ。
ダリー。
行くよ。
Czemu duch się dla niej tak poświęca? Czekaj, to jest... Czy teraz będziemy mieli historię tego ducha? Chyba tak, to jest ta sama sukienka, co miał duch na sobie. Jo, jakie odbicie w ogóle na klamce. Ty, to anime jest zajebiście ładnie zrobione. Nie. Czekajcie, czekajcie, czy to dziecko umrze? Czy to dziecko umrze w ten sposób i, i ona w ten sposób stanie się... Ja. Ona była samotną matką i na kilka zmian robiła, żeby pewnie utrzymać siebie i dziecko. A. Czy, czekaj, czekaj, czy ona była na coś chora? Czekaj, czekaj, o, dobra i już myślałem, że zaczynamy <laughs> tą tragiczną część pewnie historii. Pewnie chciała zapewnić wszystko jak najlepsze dla dziecka, nie? I, i widać, że jej wychodziło. Mimo że na pewno się strasznie poświęcała. Kupiła i ja! No i to jest matka. Kurde! No to się źle skończy na pewno. No, to wygląda pięknie, nie? Całe backstory. Boże. Czekaj, kurwa. Wiedziałem, że to się nie skończy dobrze, ale jeszcze za krótko. Nie byłem gotowy na coś takiego. Dobra. Zobaczmy, o co tu chodzi. Pewnie były partner wrócił czy coś. Ja pierdolę. O kuźwa! Ty, czekaj. Nie dzieci... Ja pierdolę, ta symbolika jeszcze. Pewnie było im winna kasę i dzieciaka zabierają. Ja.
To była ta scena z samego początku. To ona leciała za nimi. Ja pieprzę. Porwać dziecko, nie? Kurwa, nie byłem gotowy. Nie można robić takich odcinków zaraz po tym, jak przez dwa odcinki szukaliśmy jajek nastolatka. Powinno być kurwa zabronione. Szczerze, to jest najpiękniejszy i najmocniejszy odcinek do tej pory. Wow. Czekaj, czy to była...
お母さん、いつもありがと
思い出せない。何か大切なものをなくした気がする。
う。お母さん。
Czekaj, czekaj.
あれ、違う。
アイラ。
Czyli ona widziała duchy za dzieciaka, albo przynajmniej tego jednego.
一人でどっか行っちゃダメじゃないか。
お母さんがいたと思ったの。
あ、いるわけないだろ、こんなところに。
お父さん、お母さんどこ行ったの？
何回も言ってるだろ、遠いところに行っちゃったんだよ。
いつ帰ってくるの？
当分ずっと帰ってこないよ。
O wow.
だからアイラは強くならなきゃ。
Czekaj, czekaj.
お母さんがいなくてもちゃんとできるよって。いつかお母さんが帰ってきた時に自慢できるように。
うん。アイラはちゃんと自慢できる子になる。
Ja. O kuźwa, o kuźwa, co to jest za odcinek? Dlatego ta Aira taka jest, bo pewnie... No teraz już rozumie, co się stało, że matki już nie ma i, i pewnie skrywa to głęboko w sobie za, wiecie, tą taką osłoną, że ona jest najpiękniejsza, najlepsza i w ogóle, nie? A pewnie w środku jest ból i, i, i dlatego taka jest.
アイラ。そうか。
O ja, co za chory odcinek.
思い出した。私はアイラ。誰もあの子を傷つけたりしないように。
Dlatego ona myśli, że to jest jej córka.
私が
生き返った。モモちゃん、どうした？あいつに何かされた？妙な動きしたからやっていいんだよな。本気出すぜ。
待って、やめて、お願い。
O Boże, ona też widziała to wszystko.
私はあなたを傷つけてしまった。
Nie, się rozpada.
私は自分の感情すらコントロールできない。ただの化け物になっちゃった。
Jestem ciekaw, czy ona też widziała
だからもう終わりにする。
uczucia i, i przeszłość tego ducha.
かもこいつは未練を残したままだ。成仏はできねえな。
それってどうなるの？
Jezu, szkoda.
そんなの決まってんだろ。無だ。何もなくなる。こいつはどの世界にも存在しなかったことになる。
No nie zasługuje na coś takiego.
生者からも 死 者からも全てこんなやつの存在が消えたところでどうってことねえわ。
そんなのってないよ。ずるすぎるじゃんかよ。なんかないの？あの人成仏させるためのなんか。
Co za chore anime.
無理だ。成
もっと可愛い服買ってあげたかった。もっとたくさん遊んであげればよかった。
Oj kurwa, ciężko jest dzisiaj.
私のところに生まれてこなければ幸せだったろうに。
Nie mów takich rzeczy. Jezus.
私が不幸にしたんだ。
Tragedia, nie.
ごめんなさい。
お母さん、愛してる。
Ja.
宇宙で一番幸せだったから。どうか誰 も彼女たち を傷つけたりしない。
Przypominam, że to jest odcinek zaraz po tym, jak szukaliśmy jajek Okaruna.
幸せで優しい世界へ。
O ja, ale chore gówno.
忘れない、絶対。
I wyskakuje babcia z suszarką, co jest? Sorry za to, że dzisiaj jeden odcinek. Nie mam ochoty i nastroju w sumie na drugi. To jest trzeci raz, kiedy jakieś anime mnie totalnie rozłożyło, poskładało. Dwa razy zrobił to Cyberpunk w szóstym i dziesiątym odcinku i, i, ter i teraz to. To jakie piekło zgotował los tej kobiecie, nie, że chodziła na dwie, trzy zmiany, jeszcze za hajs sypiała z mężczyznami tylko po to, żeby dziecko miało wszystko pod ręką, żeby było jak najszczęśliwsze.
No, no nie zasługiwała na taki los, nie? Tym bardziej też niewinne dziecko zostało zabrane przez jakieś gangi i ciul wie, co, co mogło się z nią dziać. Jest mi, jest mi po prostu cholernie przykro z tego powodu. Prawdą jest, że matka kocha najbardziej, nie? Zazwyczaj, no bo umówmy się, żyjemy w czasach pogoni za pieniądzem, różnych nałogów, ale w takiej normalnej rodzinie, no to matka kocha najbardziej, nie? I, i zaraz sam też zadzwonię do mamy, spytam, co tam robi w niedzielę na obiad i pewnie pojadę z, z bukietem kwiatów, nie? I podziękować jej za wszystko, co w życiu dla mnie zrobiła. No i też taka mała prośba ode mnie, chciałbym, żebyście wy też wyszli z pokoju albo odwiedzili mamę, jeśli oczywiście macie taką okazję, bo no wiemy, że nie wszyscy mają taką okazję, ale jeśli wy macie, to kupcie jej czasem kwiatka bez okazji, podziękujcie jej za to, że jest, powiedzcie, że ją kochacie i no i tyle ode mnie na dzisiaj. Do następnego.